Prawie ci się udało.
Ja pierdzie. Ja to popsułem jeszcze.
Patrz, Sandra, Sandra.
Bliska.
Nagramy, Domin, kolegę, nie? Aj, to czekaj, stanę z drugiej strony, żeby było lepiej widać.
O! Wybija nawet.
Musisz wyczuć troszkę ją.
Jeszcze raz sobie jadę.
Jeszcze ze dwa razy i zrobisz.
Wyszło ładne.
Jak chcesz, to jeszcze spróbuj jeszcze raz. Może ci się uda, Domin. Pożycz mu na chwilkę i niech zrobi. Może mu wyjdzie. Ło! Nieźle, młody.
O, zrobiłem, ale mi noga spadła.
Mam uwiecznione.
Jak się zmieniło hulajnogi, to nie da się
Ciężko ją wyczuć. I co, lepiej na jego? Lepiej, nie? Dawaj jeszcze jedną, jeden filmik ci zrobię. Uchwyciłem cię w powietrzu.
Jedna.
Nie no, nie zrobię tak dobrze.
Co jednak swoja, to swoja, nie? Całkiem inaczej chodzi.